W poprzednim materiale mówiłem, że każdy adres I P jest unikalny w sieci. I teraz musimy się zastanowić, na jakiej podstawie ten unikalny adres jest przyznawany. E, każde urządzenie posiada kartę sieciową i ta karta sieciowa posiada też swój unikalny identyfikator, tylko że w tym przypadku ten identyfikator nazywa się M A C adresem urządzenia. E, M A C, czym jest w ogóle M A C adres? M A C adres możemy porównać do naszego PESEL-u, czyli każde urządzenie, tak jak każdy człowiek, posiada swój PESEL i o ile PESEL, o ile PESEL-u nie możemy oszukać, to M A C adres możemy już troszkę oszukać, zmienić, ale to całkowicie w innym, e, w innym materiale. To, co musicie wiedzieć z samego M A C adresu, to jest to, że pracuje w warstwie drugiej modelu O S I. O samym modelu O S I później będę opowiadał trochę więcej. Na razie zapamiętajcie, że to jest warstwa druga, czyli lay-, layer drugi, nazywany też L dwa. Teraz, co musicie wiedzieć o samym M A C adresie? Jeżeli w wierszu poleceń przykładowo wpiszemy sobie ipconfig i all, to zobaczymy adres fizyczny i to właśnie jest nasz M A C adres. W zależności od, e, systemu, e, czy to Windows, czy to Windows, czy Linux, czy jakiś telefon, tam iOS, Android, ten M A C adres może być zapisywany w różny sposób. E, czyli mogą, mogą być to pary na przykład oddzielone myślnikami, mogą być to pary oddzielone kreskami, kropkami. W zależności od danego producenta ten M A C adres może być inaczej zapisywany, ale jak możecie zauważyć, e, zawsze będą to cyfry od zera do dziewięciu i literki od A do F. Dzieje się tak, ponieważ M A C adres jest zapisy-, zapisany w systemie szesnastkowym, a co za tym idzie, nie możemy przyjąć innych parametrów. Jest budowany w postaci par znaków, czyli na przykład zero zero, jeden A, dwa B. W takiej formie M A C adres najczęściej zawsze, e, występuje. Ok, czyli wiemy, co to jest adres I P, wiemy, co to jest M A C adres, wiemy trochę już, jak zarządzać tymi adresami. Wcześniej mówiliśmy, że są adresy statyczne i dynamiczne. No i teraz przejdziemy do tych adresów dynamicznych, czyli do tak zwanego serwera D H C P. E, W dużych sieciach bardzo ciężko jest zapanować nad adresacją i ręczne pilnowanie w Excelu czy w jakimkolwiek innym narzędziu, e, kto i kto jaki ma adres, bywa naprawdę kłopotliwe albo wręcz nierealne do zarządzania. Bo załóżmy, że chcemy na przykład, nie wiem, zmienić D N S a, zmienić bramę czy cokolwiek innego, byśmy musieli przekonfigurować każde urządzenie, czyli w-, podejść praktycznie fizycznie do każdego urządzenia i zmienić tą konfigurację. E, w życiu trzeba sobie troszkę ułatwiać, a nie utrudniać, dlatego jest też coś takiego jak D H C P Server. I teraz zobaczmy, jak działa D H C P Server. Posłużę się grafiką, która nie jest moja. Y, do źródła zostawiam Wam link w opisie, jeżeli chcecie zobaczyć. Tam chłop bardzo fajnie rozrysowuje różne rzeczy pod kątem sieciowym. Ja takiego skilla nie mam, dlatego posłużę się tą jego grafiką.
Cały ten proces przyznawania adresu I P pod kątem bezpieczeństwa sieci czy też bezpiecznika jest dość istotny, żeby zrozumieć, jak ten proces działa, ponieważ są różnego rodzaju ataki, które wykorzystują właśnie D H C P. E, To, co musisz wiedzieć, to ten proces nazywa się DORA, aczkolwiek DORA w ostatnich latach w cybersecurity nabiera całkowicie innego znaczenia. Nie przywiązujcie się w ogóle do tej nazwy DORA, ponieważ DORA to jest inne rozporządzenie. E, Tu skrót akurat w D H C P no idealnie się pokrywa, ale jeżeli komuś z cybersecurity powiecie DORA, to w stu procentach nie pomyśli o D H C P, tylko pomyśli o innym rozporządzeniu, e, które dość mocno reguluje rynki finansowe. Przydział adresu I P podzielony jest na cztery etapy. E, W pierwszym etapie klient, czyli nasz laptop, komputer czy telefon, wysyła pakiet Discovery, żeby zobaczyć, czy jest jakikolwiek serwer D H C P w sieci. E, Następnie serwer D H C P odpowiada z informacją, jakie ma dostępne adresy I P, z jakimi parametrami. E, Następnie klient odpowiada serwerowi D H C P, jaki by chciał otrzymać adres. No i następnie D H C P potwierdza, że ten adres został mu przyznany. E, Poza i teraz co możemy skonfigurować w samym serwerze e, D H C P, czyli oprócz tego, że podajemy tam adres I P, jaki urządzenie ma dostać, to konfigurujemy także, jaka będzie maska, jaka będzie brama domyślna. Jest też cały szereg dodatkowych parametrów, które możemy skonfigurować w serwerze, czyli na przykład jeżeli, mm, nie wiem, mamy w naszej sieci gdzieś system jakiś VoIPowy czy centralkę VoIPową, to odpowiednimi D H C P option możemy wskazać, gdzie ten VoIP jest. E, No to dość ułatwia komunikację w sieci, że nie musimy mm, sami ręcznie podawać różnego rodzaju parametrów, tylko właśnie z poziomu D H C P możemy wskazać konkretne rzeczy, tak aby klient, czyli nasz komputer, mógł automatycznie te rzeczy pobrać. Tak jak wspominałem wcześniej, ułatwia to dość mocno pracę, ponieważ jeżeli zachodzi jakakolwiek zmiana w naszej sieci, nie musimy tego robić ręcznie. Zmieniamy ustawienia na D H C P e, i automatycznie ta konfiguracja zostanie przydzielona użytkownikowi. E, To, co warto zapamiętać, to dzierżawa, czyli ten adres I P, który dostaniemy, nazywamy dzierżawą adresu i ona jest tymczasowa. To już od administratora sieci zależy, jak długo ten adres, czy ta cała konfiguracja ma być przydzielona do komputera. Może być to dzień, może być to godzina, może być to piętnaście minut. No dobrze, ale teraz co pod kątem bezpiecznika, czy pod kątem security e, jest wykorzystywane, czy jest potrzebne w D H C P? E, Są takie ataki, które nazywają się D H C P spoofing, czyli w bardzo dużym skrócie atakujący próbuje podszyć się pod nasz serwer D H C P, tak aby przekierować użytkownika na inną konfigurację.
E, tak jak wspominałem wcześniej, jeżeli na przykład w konfiguracji ustawiliśmy bramę domyślną, D N S-y czy jakiekolwiek inne parametry i takiemu przestępcy uda się podmienić czy też oszukać nasz komputer, żeby dostał ustawienia z fałszywego serwera D H C P, to możemy na przykład, nie wiem, przekierować nasz ruch przez inną bramę, e, zmienić nam, e, serwery D N S-a, czyli w tym przypadku zapytania D N S-owe nie będą kierowane do naszego wewnętrznego serwera D N S, a na przykład do serwera, który jest kontrolowany przez, e, cyberprzestępców. I w takim przypadku użytkownik, myśląc, że wpisuje na przykład, nie wiem, adres swojej poczty czy też Outlooka, tak naprawdę będzie przekierowany na inną stronę. I to już jest dość duże zagrożenie. I tu jest bardzo ważne, aby, mm, bronić się przed tym D H C P snoopingiem. W każdym lepszym switchu na pewno będzie coś takiego jak port security. I tu możemy zabezpieczyć się, że na tym porcie mogą pracować tylko takie M A C adresy. E, tak jak wspominałem wcześniej, M A C adres w komputerze możemy dowolnie zedytować i zmienić, także to zabezpieczenie jest no nie do końca akurat dobre, e, ale cyberprzestępca musiałby znać już listę naszych M A C adresów, mm, a port security działa na takiej zasadzie, że jeżeli możemy tak to przynajmniej skonfigurować, że, e, jeżeli ktoś z błędnym M A C adresem będzie chciał się zautoryzować, to, e, port na switchu zrobi się shutdown czy też down i nie będzie akurat dostępny. E, to jest taki dość duży plus, bo wtedy cyberprzestępca musiałby idealnie trafić w M A C adres, który jest dozwolony na tym porcie, co może być, e, może być skomplikowane. E, następnie możemy odpalić usługę, która nazywa się właśnie D H C P Snooping, e, i oczywiście na switchu. E, i w tym przypadku D H C P Snooping na switchu działa tak, że możemy zdefiniować, które porty, czy też w których V LANach może poja- mogą pojawić się serwery D H C P. E, I jeżeli ograniczymy na przykład, że w V LANie pierwszym albo nie wiem, w porcie dziesiątym może pracować tylko D H C P serwer, to wszystkie inne requesty, jeżeli nie lecą z tego V LANu, czy też nie lecą z tego portu, będą automatycznie wycinane na switchu. Czyli taki cyberprzestępca, jeżeli się podłączy do naszej sieci i będzie chciał zrobić właśnie D H C P snooping, czyli wystawić swój fałszywy serwer D H C P, no to mu się to, e, nie uda. E, I teraz ostatnią, ale chyba taką najważniejszą rzeczą, no to możemy zastosować takie rozwiązanie, które nazywa się Network Access Control, czyli N A C w skrócie. E, I to już jest bardzo rozbudowane narzędzie. Tam możemy weryfikować komputer na podstawie, nie wiem, certyfikatu, adresu, domeny. No jest bardzo dużo akurat opcji. E, najczęściej te rozwiązania są akurat dość drogie, open source'y mogą nie działać aż tak akurat idealnie, albo będą wymagały od nas bardzo dużego czasu na konfigurację, czy też na zarządzanie tym, e, ale jak najbardziej w większych firmach, czy też nawet może w średnich, warto jest się zastanowić nad takim rozwiązaniem jak N A C. E, to na pewno bardzo mocno zwiększy poziom bezpieczeństwa w Twojej organizacji.